Taka próba, nie wiadomo, czy też to w ogóle zgodne z prawem jest, aby skumulować na przykład to naruszenie procedury wobec Węgier i wobec Polski, wtedy Węgry byłyby wyłączone i Polska, i pozostałe kraje.
Tak, no ale na szczęście sam Frans Timmermans w czwartek odrzucił taką możliwość.
Tak. Panie redaktorze, skoro wiadomo,
Sprawy, sprawy, roz, sprawy naruszania podstawowych zasad Unii Europejskiej są rozpatrywane oddzielnie dla każdego państwa.
Panie redaktorze, skoro wiadomo już, że nie jest możliwe uruchomienie procedury naruszenia praworządności przez Polskę, w jakim celu Frans Timmermans uruchamia to, co uruchamia? Tak? Komisja, to, co dzisiaj komisja, ta, ta decyzja, którą dzisiaj była podjęta.
No dzisiaj zrobiono trzecią rzecz, której jeszcze, jeszcze żeśmy nie wymienia, nie omawialiśmy.
Mhm. Tak.
Ta, ta trzecia rzecz już w takim razie pokrótce to jest taka dosyć zwyczajna, bo, bo o ile procedury stwierdzenia, że ktoś narusza podstawowe prawa, to jeszcze nigdy Unia Europejska nie stosowała. Natomiast, natomiast naruszenie prawa, zwyczajnego prawa Unii Europejskiej to jest dość częsta sytuacja, że Komisja Europejska któremuś z państw, i Polska też już nieraz przez to przechodziła, że zarzucano nam, że, że naruszamy prawo Unii Europejskiej. No to, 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 to jest dość zwyczajna procedura, ją zastosowano tylko wobec tej trzeciej ustawy. Na razie argumentacja jest bardzo ogólnikowa, z wyjątkiem czegoś takiego, że stwierdza się, że, że, że to, że sędziowie będą mieli wiek emerytalny taki jak inni obywatele, czyli dla, dla mężczyzn sześćdziesiąt pięć, dla kobiet sześćdziesiąt lat, że to jest dyskryminacja kobiet.
To jest coś kuriozalne, tak.
No to jest kuriozalna argumentacja. Sam, sam ten artykuł sto pięćdziesiąty siódmy mówi, że też wobec tej płci, która w pewnych kwestiach znajduje się w gorszej sytuacji, możliwe jest wprowadzanie przywilejów, w związku z tym powszechnie rozumie się, że kobiety jako znajdujące się w, w trudnej życiowo sytuacji ze względu na macierzyństwo, rodzicielstwo, one mają ten przywilej polegający na tym, tak jak wiele innych przywilejów kobiet i, i to jest absolutny absurd, którego trudno, trudno w ogóle...
Tak, ale absurd, panie redaktorze, polega na tym, że te, te, te regulacje, one obowiązywały w Polsce wtedy, kiedy Polska przy, wstępowała do Unii Europejskiej, więc
Tak, oczywiście, ale one obowiązują, różnica wieku emerytalnego kobiet i mężczyzn występuje, dotyczy nie tylko sędziów, dotyczy wielu obywateli, obowiązuje w wielu krajach wszystkich obywateli.
tak. Nie no, dotyczy wszystkich obywateli, kobiet i mężczyzn, bo to jest tak.
Ona oczywiście tego typu różnice no, w różnych krajach są różne. W, w Niemczech no, jest na przykład jednolity wiek, wiek emerytalny, ale w wielu innych państwach jest różny wiek, wiek dla kobiet i mężczyzn emerytalny i, i trudno sobie wyobrazić, żeby teraz to było wyrównywane na siłę i to trzeba byłoby to wyrównywać w całej Europie.
Ale w Polsce teraz przywrócono, tak, od października będzie obowiązywał. Mhm. Panie redaktorze, w jakim celu pana zdaniem Frans Timmermans uruchamia te procedury?
Dobrze, to jedno, jedno jeszcze zdanie powiem, że w każdym razie procedura będzie się ciągnęła, ta procedura, ta ostatnia, ta trzecia, będzie się ciągnęła jeszcze długo i jedyną konsekwencją tutaj, przede wszystkim tu nie komisja zdecyduje ostatecznie, tylko Trybunał, Europejski Trybunał Sprawiedliwości w Luksemburgu, jeśli on stwierdzi, że rzeczywiście do, narusza ta nasza ustawa o, o systemie sądownictwa, ta ustawa zresztą po drodze może być zmieniona, to należy się tego spodziewać przecież. Jest tyle debat na ten temat, że pewnie też ta ustawa tych kilku lat, kiedy ta z reguły ta procedura trwa, nie wytrzyma.
Mhm.
No ale, ale Trybunał może tutaj zasądzić, ale głównie kary finansowe. Tu nic więcej poza karami finansowymi on nie może zasądzić. Dlaczego? No ja myślę, że to jest wszystko po to, żeby opinia publiczna europejska cały czas żyła sprawami Polski, żeby ta przerwa świąteczna, zwróćmy uwagę, przerwa wakacyjna, że, że w całym, na całym świecie są wakacje i dyplomatyczne wakacje, i parlamentarne, i rządowe.
Wakacyjna, tak. Mhm.
I nie tylko w Polsce idzie na wakacje parlament i w rządzie też mamy pewne spowolnienie prac, ale też jest spowolnienie, też nie ma wizyt międzynarodowych, organizacje międzynarodowe przestają działać, Unia Europejska, Parlament Europejski, Komisja Europejska też idzie na wakacje. No tutaj bardzo gorliwy Frans Timmermans jeszcze nie poszedł na wakacje i dzisiaj mimo soboty wysłał list do ministra Waszczykowskiego, no ale to już ta gorliwość to już, to już cóż, no musimy jakoś na nią ją, ją zrozumieć, ale chodzi o to, żeby mimo tych wakacji sprawa trwała. Niewykluczone, że też to, że mogą być te, te groźby wobec Polski jeszcze wzmacniane takim zaproszeniem, de facto wezwaniem ministra Waszczykowskiego i ministra Ziobry do Brukseli na jakieś dziwne spotkania, w których by mieli jeszcze dodatkowo coś wyjaśniać i tłumaczyć. To, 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 to potęgowanie napięcia Unii Europejskiej, ono, ono raz, że on właśnie to próbuję wytłumaczyć, że, że, że to jest kwestia oddziaływania na opinię europejską, żeby no, te media, które szukają tematów na czas wakacji, kiedy, kiedy nie ma typowych tematów politycznych, no będą miały okazję, żeby tym się zająć.
A jaki jest cel, panie redaktorze, potęgowania tego napięcia?
Może um, jakieś media z, z, na przykład z krajów zachodnich skorzystają z tej okazji, przyjadą do Polski, zrobią relacje z manifestacji. Sprawa będzie nagłaśniana.